To, co daje nam Słowo, to jak Bóg nas prowadzi przez ten czas formacji, można porównać do pięknego obrazu z Księgi Ezechiela, kiedy to garncarz robi naczynie. Ważne jest jedno, wierność. Do tego jeszcze kiedyś w konferencji wrócimy, ale wierność temu słowu, żeby za nim podążać, bo to, co mamy w formacji, we wspólnocie, jest pewną drogą. To się nie wzięło znikąd, tylko z pewnego doświadczenia życia Kościoła, który pokazuje pewną drogę wzrostu wiary i kształtuje nas na uczniów Chrystusa. To, co mówiliśmy o charyzmacie naszej wspólnoty na pierwszym spotkaniu, że być przyjacielem oblubieńca, to znaczy znać dobrze oblubieńca, żeby umieć w nim innych rozkochać. Czyli nasze serce też musi być blisko Niego. I ta formacja kształtuje nasze serca na podobne do Niego, bo Jezus nie chce, żebyśmy zdobywali wiedzy na Jego temat, tylko żebyśmy się do Niego upodabniali, bo wtedy będziemy wybierać właśnie tak jak On w naszym życiu, kiedy będziemy podobni do Niego. I temu służy nasza codzienna formacja, dlatego zachęcam do wierności tej formacji. I można odpowiedzieć na to pytanie teraz publicznie, można niepublicznie, tylko w swoim sercu, publicznie przez aklamację, <laughs> podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Komu z Was, kto z Was zdobył się na odwagę i porzucił rzeczywiście wszystkie praktyki modlitewne, które miał? Potrafił się uwolnić. Cieszę się, dzięki za odwagę. Dzięki za odwagę i Pan Bóg, mam nadzieję, że to jest doświadczenie tego tygodnia wasze, że Pan Bóg potrafi nas zaskakiwać w sposób, jaki przychodzi, w jaki sposób pokazuje swoją obecność, kiedy Mu na to pozwolimy w wolności, kiedy nie będziemy Mu wyznaczali czasu tylko na to, tylko Panie Boże, tu się modlę, tu możesz przyjść, tu się możemy spotkać. Jeżeli się od tego uwolnimy, to zaczniemy doświadczać, że Pan Bóg chce być z nami we wszystkim. Chce być z nami cały czas. Taką intuicję przekazywało nam rozważanie ostatnie tego tygodnia na temat modlitwy nieustannej. O cechach modlitwy sporo mówiliśmy sobie w poprzedniej konferencji, dlatego dziś chciałbym się skupić najbardziej właśnie na tym aspekcie modlitwy.
Na modlitwie nieustannej. Wprowadzi nas w to zachęta samego Jezusa z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 18. Powiedział im też przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie zniechęcać. W pewnym mieście był sędzia, który nie bał się Boga i nie szanował ludzi. W tym mieście mieszkała też wdowa, która stale przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, ale potem pomyślał sobie: chociaż Boga się nie boję, to uczynię zadość sprawiedliwości, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa. Niech w końcu przestanie przychodzić i mnie zadręczać. Pan powiedział: posłuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. Bóg natomiast, czy nie weźmie w obronę swych wybranych, którzy wołają do Niego dniem i nocą? Czyż będzie zwlekał w ich sprawie? Mówię wam, że szybko uczyni zadość sprawiedliwości. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Jezus opowiada swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie zniechęcać. To doświadczenie zrezygnowania z różnych form modlitwy miało ci właśnie dać to poczucie, że jeżeli w wolności nauczysz się trwać w obecności Boga i zaczniesz tak rozumieć modlitwę jako trwanie w Jego obecności, to wszystko, co robisz w swoim życiu, może być modlitwą. Bo skoro modlitwa to trwanie w obecności Boga, to jak jem obiad, czynię to z tym poczuciem, że to jest dar Boga, spędzam ten czas w Jego obecności, to mój obiad jest modlitwą. Jeśli idę do pracy, jadę autobusem, samochodem, stoję w korku i przywołuję obecność Boga w ten moment, to wszystko, co się wokół mnie dzieje, staje się modlitwą. Pięknie to wyraża liturgia Wielkiego Tygodnia, a konkretnie święte Triduum Paschalne. Bo nie wiem, czy wiecie, może sobie wstęp zrobimy też w Wielkim Poście, myślę, że warto wygospodarować na to czas. Jak w Wielki Czwartek rozpoczyna się msza święta, to ona się kończy dopiero w Wigilię Paschalną, Wielką Sobotę o 20. Wszystko, co robimy wtedy, jeśli jesteśmy na mszy Wieczerzy Pańskiej i z niej wychodzimy, to wszystko, co robimy pomiędzy, robimy w trakcie mszy świętej. Śpimy, jemy, sprzątamy na święta. To wszystko robimy trwając mszy. Zobaczcie, tam nie ma nigdzie błogosławieństwa w żadnej z tych liturgii. Błogosławieństwo otrzymujemy dopiero w Wigilię Paschalną, na zakończenie liturgii Wigilii Paschalnej, świętując już Wielkanoc.
To jest jedna Eucharystia, która trwa, w którą jesteśmy zaproszeni, bo całe dzieło zbawcze Chrystusa jest jednym dziełem. I Bóg nas do tego zaprasza, do tego trwania swojej obecności. Pięknie o modlitwie nieustannej mówią ojcowie pustyni, porównując ją do oddychania. Wdech, wydech. To jest nam potrzebne do życia. I mówią, zacznij oddychać Bogiem. Zacznij oddychać Bogiem, żeby On był w tym, co przeżywasz. I mówią tak, wdech to jest to, co czerpiesz od Boga, siła do życia, Jego łaska, to, co cię uświęca. Wydech to jest to, co chcesz z siebie wyrzucić. Czyli wszystkie twoje trudności, to, co ci przeszkadza. Bo to cię będzie zniewalało. I właśnie do tego chciejmy dążyć. Niech to będzie cel na tym etapie formacji, żeby zacząć oddychać Bogiem. Żeby Bóg się stał twoim powietrzem, którym oddychasz. Wypełnił przestrzeń twojego życia. I do tego cię zachęcam w tym kolejnym tygodniu, który się rozpoczyna. Żeby czynić ze wszystkiego modlitwę. Jak tylko świadomie będziesz wracał do tego myślami, to przywołuj obecność Boga do wszystkiego, co będziesz przeżywać. Zobaczcie to, co daje nam mądrość poprzednich pokoleń w przekazie wiary. To, czego się uczyliśmy od małego pacierza. Zacznij dzień z Bogiem. Nie przez przypadek, żeby to wszystko zawierzyć i otworzyć się na Jego obecność. Wejść tak jakby przez bramę. Chcę, żeby to wszystko, co się zaczyna od tej modlitwy, było już w Bogu, działo się w Bogu. Jak się wchodzi w modlitwę nieustanną, to się odchodzi daleko od grzechu. Nie ma grzechu w obecności Boga. Trwając świadomie w obecności Boga. Bo Jego miłość będzie cię pociągała, odciągała od grzechu. Twoje ucho będzie wtedy otwarte na logikę prawdy. Zobaczysz, że w grzechu jest tylko kłamstwo, a logika kłamstwa jest pokrętna, nie prosta. I to pokazuje trwanie w modlitwie nieustannej. To, co pokazuje Jezus też swoim życiem apostołom. Oddala się od nich bardzo często, żeby pozostać na modlitwie. Oni już padnięci, wyczerpani, gdzieś tam padają, a On mówi, idę się jeszcze modlić. Jak się budzą, to znów go nie ma, bo poszedł się już modlić.
Trwał w obecności Boga. I na razie same formy, to jeszcze będzie, przyjdzie, będziemy mówić o formach modlitwy, co one wyrażają, jak się w nie angażować, ale taką świetną formą, która wprowadza w modlitwę nieustanną, jest na przykład modlitwa różańcowa. Zanurzanie się w obecność, trwanie w obecności Boga. Zobaczcie, tam tajemnice są, to już o tym mówiłem wam. Tajemnice są, wprowadzają nas w życie Chrystusa. Stawiają wprost w Jego obecności. Prawosławni nie mają różańca, ale mają czotki. 100 koralików i modlą się modlitwą Jezusową, czyli imieniem Jezus. Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. To jest właśnie to wprowadzanie się w obecność Boga. To na tym polega modlitwa nieustanna, bo później nasze serce, kiedy my to w pewnym sensie na początku robimy mechanicznie, uczymy się tego, ale nasze serce później samo się wprowadza w modlitwę, w stan modlitwy. Jak wchodzimy w taki stan, nie chcę powiedzieć bezmyślności, nie? <laughs> Ale nie angażujemy za bardzo naszych myśli do czegokolwiek, czy uwagi, to nasze serce wtedy zaczyna się modlić i tak dzieje się naprawdę. Jeżeli świadomie się do tego przygotujemy i się będziemy tego uczyć, to nie wiem, prowadzę, nie? I dłuższy czas, nie za bardzo myślę o czym innym, tylko o tym, żeby w coś nie wjechać, to moje serce się modli. Jezu Chryste, Syn Boga żywego, zmiłuj się nade mną. Moje serce się modli. I to z serca później idzie do umysłu i nagle sobie zdaję sprawę, jestem teraz w obecności Boga. I jak wejść w taki stan modlitwy? Dopiero po tym tygodniu chciałbym, żebyście wybrali z tych wszystkich praktyk, które mieliście modlitewnych do tej pory. Dopiero po tym tygodniu, jak przeżyjemy, spróbujemy żyć tą nieustannie modlitwą, żebyście z tego, co do tej pory mieliście wypracowane, wybrali to, co dziś, w tym momencie będziecie widzieć za autentyczne spotkanie z Bogiem. Że rzeczywiście to było wasze spotkanie z Bogiem, albo to teraz z perspektywy tych 2 tygodni pozwoli wam przeżywać obecność Boga. Żeby wyjść z tego, co jest przymusem prawa, jakimś rygorem, bo w tym nie będzie obecności Boga, nie będzie budowania relacji, przyjaźni z Nim. Jedynym zobowiązaniem, jakie trzeba zachować, to jest Eucharystia. I drugie, jak ktoś się zobowiązał publicznym ślubem, to liturgia godzin.
Ale wszystko inne właśnie powinniśmy przyjąć w wolności. I jak przeżywać ten tydzień, żeby to, co robimy, stawało się modlitwą? Za każdym razem, jak coś zaczynamy robić, warto w sercu zacząć to od modlitwy. Nie trzeba tam publicznie pokazywać tak, że on teraz się zmieniłem, jestem we wspólnocie, patrzcie, uwaga, uwaga, odpalam silnik, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tylko niech się modli twoje serce. Niech się modli twoje serce, bo to będzie dawało ci świetne takie doświadczenie poczucia bliskości z Bogiem. Tu postać wielu pewnie znana, ksiądz Marek Blady. Jak byłem bardzo, bardzo młodym księdzem, <laughs> to z Markiem pracowaliśmy po sąsiedzku w parafiach i wyjeżdżaliśmy zawsze z młodzieżą w góry do jednej gaździny. I Marek zawsze miał taki zwyczaj, to mnie zachwyciło po prostu w nim. Jak się modliliśmy na brewiarzu, siadaliśmy naprzeciwko siebie, żeby były dwa chóry, nie? <laughs> Jeden chór, on drugi ja. A Marek stawiał trzecie krzesło. A ja mówię, co ty nogi będziesz wyciągał? A on mówi, nie no, przecież się modlimy. Ja tak na niego patrzę, a on mówi, no tu siedzisz ty, tu siedzę ja, tu siedzi Pan Jezus. On mówi, potrzebne mi jest to, bo mówi, bo wtedy jestem skupiony, jestem świadomy tej obecności. I właśnie o to chodzi w przeżyciu tego tygodnia. Żeby budować sobie tą świadomość. Wprowadzania w przestrzeń swojego życia tego, co niewidzialne. Dlaczego w przestrzeni publicznej ludzie tak się boją krzyża? Jak myślicie? Szczególnie niewierzący.
Bo symbolizuje cierpienie.
Nie.
Nie, bo się boją stanąć w obecności Bożej.
Jasne. Jasne, to jest działanie złego, bo to pokazuje, przynajmniej każe pomyśleć, czy rzeczywiście Bóg istnieje, czy nie.
To jest ten lęk, to jest lęk. Tak, zastanowić się.
I właśnie chodzi o to, żeby budować przez ten tydzień takie przestrzenie swojego życia, żeby to, czym się otaczamy, przywoływało na pamięć. Żyję w obecności Boga. Modlitwa przed posiłkiem. Niech będzie dziękczynieniem wypowiadanym za to, co mam z Jego ręki.
Mądrość poprzednich pokoleń, 3 razy modlitwa Anioł Pański, nie? Dawniej dzwony biły 3 razy na Anioł Pański. I właśnie to przerywanie dnia, żeby wejść całkiem, oderwać od wszystkiego i wejść tylko w obecność Boga. Bądźcie wrażliwi na to, co Duch Święty w waszym sercu będzie mówił, bo zobaczycie, jak niezwykle i jak subtelnie Pan Bóg zaprasza nas w bycie w swojej obecności. On wybiera taki czas rzeczywiście, żebyśmy mogli Go dać. Nie wyrwie, nie wiem, jak ratujecie komuś życie, a Pan mówi: przestań reanimować, znów zdrowaś Maryjo, bo pragnę Twojej obecności. Bóg jest bardzo logiczny i bardzo porządkuje nasze życie. Nam czasem się wydaje, że o, Pan wprowadza chaos, wpadam w panikę, no bo jak tu zrobić znak krzyża przed kościołem czy przed kapliczką? Najpierw jest, a nikogo nie ma. <laughs> I to jest właśnie to, żeby złączyć z nim swoje serce, bo wtedy jak będziemy sercem w Bogu, jak rzeczywiście zdamy sobie sprawę, że On jest naszym powietrzem, czyli to nasze przywołanie Jego obecności jest tym zaczerpnięciem powietrza, czyli wzięciem Jego łaski. Bo zobaczcie, jak z takiej perspektywy prawdy spojrzymy na stawanie w obecności Boga, czyli na modlitwę nieustanną. Wyobraźcie sobie, że to jest moment, kiedy idziemy ramię w ramię z kimś potężnym, sławnym, rozpoznawalnym. No to jest właśnie coś takiego. Jezus staje i idzie z nami przez życie w to, w czym trwamy. I to dopiero pokazuje niezwykłość modlitwy, tej nieustannej. Wprowadzam w swoje życie kogoś potężnego i jestem dla niego ważny. I on chce, jako pierwszy pragnie tej obecności, chociaż jestem niegodny być w jego obecności, to on traktuje mnie jak przyjaciela. Chce być twarzą w twarz ze mną. Zobaczcie, nie? Jako mieliśmy to w rozważaniu jako wyraz największej przyjaźni z Bogiem, stawanie twarzą w twarz. Dlaczego twarzą w twarz jest ważne? Nie wiem, czy wiecie, nie będziemy tego... A, może zrobimy. Spróbujcie. <laughs> Ja będę mierzył czas. Zaraz powiem, dlaczego czas mierzę. Spróbujcie przez pół minuty. Małżeństwa mogą ze sobą wykonać to ćwiczenie. Patrzeć w oczy osoby, którą macie najbliżej siebie. Przez pół minuty. Ja powiem czas start i nie odrywać wzroku. 3, 4, start.
No masz patrzeć. Dzięki. Dzięki. Dlaczego pół minuty? Bo naukowcy w Stanach Zjednoczonych udowodnili, że jak się komuś patrzy dłużej niż 3 minuty w oczy, można się zakochać w tej osobie. <laughs> Zobaczcie, jak są bliskie relacje, to nie jest trudne. Im dalsza relacja, tym człowiek czuje się bardziej skrępowany. Na początku ucieka wzrokiem, mruga jak najszybciej. Dlaczego? Mamy tą świadomość, że w oczach widać wszystko, prawdę w tym, co człowiek przeżywa. Może być uśmiech na twarzy, a we wzroku tego uśmiechu nie widać. I to jest właśnie patrzenie twarzą w twarz z Bogiem. Bóg patrzy ci w oczy. Zna twoje serce. Wie, czego ci w danym momencie potrzeba. I jak staje przy tobie, to się nie musisz bać. Nie musisz mu w paraliżu opowiadać krok po kroku, co ma zrobić, żebyś był szczęśliwy. On tego wie. Wie czasem nawet lepiej, jak realizować pragnienia twojego serca. Wie, jak je porządkować. W tej obecności, w trwaniu, ważniejsze niż nauka mówienia. Tego się nauczymy. Z czego? Jak się dziecko uczy mówić? Słucha. Tak jest, jak dzieci mają problemy z słuchem, to albo się nigdy nie nauczą mówić, albo bardzo późno. I dlatego nasłuchujcie. Nasłuchujcie przez ten tydzień i pozwólcie się poprowadzić, pozwólcie się Bogu zapraszać do tego, co będzie dla was planował. To taki drugi krok właśnie w tej drodze modlitwy. Ten tydzień to też, który rozpocznie się, to będzie patrzenie na pewne trudności. I myślę, że właśnie trwając w takiej wolności najlepiej je będzie widać. Jakie trudności się pojawiają, jak szatan walczy o to, żebyśmy wychodzili z tej obecności. Jak będzie wyrywał, jak będzie burzył zaufanie względem Boga. Będzie pokazał, nie, nie, to nie. Weź idź tam, gdzie jest dużo mówione, gdzie jest hałas, nie wchodź w ciszę. Albo no, przestań się modlić, bo ktoś na przykład to zauważy. Co sobie o tobie pomyśli.
I pamiętajcie, że to jest modlitwa, to jest błogosławieństwo, to jest pokarm też dla nas. W kontekście Eucharystii jeszcze więcej można by powiedzieć, ale to zostawimy, przeżywamy rok Eucharystii. Myślę, że znajdzie się jakiś czas, kilku tygodni też, że przejdziemy przez formację na temat Eucharystii. Dlatego nie będę rozwijał tego wątku, ale pamiętajcie, że to jest szczególny czas Jego bliskości, Jego obecności. Nie tylko oddychania Nim, ale On wtedy rzeczywiście wchodzi w nas i żyje, staje się w nas życiem. I co warto zapamiętać z tej konferencji? Miałem mądrych nauczycieli, kapłanów. Jeden z nich mówił tak. Na początku konferencji mówi się, o czym chce się mówić, bo jak będziesz gadał głupoty, to i tak wszyscy zapamiętają, o czym chciałeś mówić. Nawet jak o tym nie powiesz, to ci powiedzą, że o tym powiedziałeś. <laughs> Także mówiliśmy dziś o modlitwie nieustannej. Wdech, wydech. <laughs> Oddychamy Bogiem. Wdech, branie łaski, branie w siebie życia. Wydech, oddawanie Mu tego, co nam ciąży, co jest dla nas trudne, czego nie rozumiemy. Niech ten tydzień będzie dla Ciebie oddychaniem Bogiem. Niech ten tydzień będzie dla Ciebie doświadczeniem niezwykłym Jego obecności, tego, że to On pierwszy wychodzi z inicjatywą. To nie Ty w końcu, a takie wielkie pragnienie mam modlitwy, to się pomodlę. Panie Boże, zobacz, jakie mam wielkie <laughs> serce dla Ciebie. A Pan Bóg mówi, już 10 lat czekam na Ciebie. I mówię, pomódl się, pomódl się, bo ja już czekam. I o to chodzi w tym doświadczeniu, żeby zauważyć, że tym, który wyprzedza nas w pragnieniu spotkania w modlitwie, jest Bóg. Że nasze wejście w modlitwę jest odpowiedzią na Jego pragnienie, nie naszą inicjatywą. Bóg tęskni za Tobą. Cały czas czeka w każdym momencie. Nie bój się Nim oddychać.